Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Dziewiąta piętnaście na zegarze. Zaczynamy dzisiejszy temat dla reportera. Wracamy po weekendzie. Leszek Wspaniały w studio. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i startujemy z dzisiejszą audycją.
Iwony Mierzwiak dzisiaj z nami nie ma, ale nie bójcie się. Oczywiście jak tylko będą tematy dla niej, to je oczywiście przekażemy. Zachęcamy Was też do oczywiście odwiedzin w portalu regionu miedziowe kropka p l. Tam możecie sobie wrócić do wydarzeń, które działy się w miniony weekend. Działo się naprawdę sporo, nie tylko sportowo, ale też i różnych innych wydarzeń, między innymi urodziny trzecie Głogowskiego Teatru. Tutaj obszerna galeria zdjęć Maćka, Maćka Iżyckiego i jego artykuł. Zachęcam do przeczytania i do, do obejrzenia właśnie tych zdjęć z tego, jak głogowianie dość licznie odwiedzali teatr i mogli zobaczyć te miejsca, które na co dzień nie są dostępne. Ale oczywiście w temacie dla reportera przy poniedziałku czekamy na wasze nowe tematy, na wasze przypominajki, na to, co już zgłaszaliśmy. Mamy... Nie, nie mamy odpowiedzi. Myślałem, że mamy, ale czekamy jeszcze na tę odpowiedź. Zobaczymy, jakie będą pierwsze dzisiaj tematy. Oczywiście dzwonicie z całego Zagłębia Miedziowego. My czekamy na te telefony i je notujemy. Wiem, że był jeden telefon przed tematem dla reportera. Ktoś miał do nas zadzwonić i na żywo z nami na antenie porozmawiać. Zobaczymy, czy się zdecyduje. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Ta audycja oczywiście, drodzy słuchacze, drodzy mieszkańcy, jest dla was. Zachęcamy was do tego, aby telefonować właśnie do dziewiątej czterdzieści pięć. Wspólnie z Kasią jesteśmy do waszej dyspozycji.
I nie tylko na tematy czekamy, ale być może ktoś z Was chciałby wysłać kwiaty i motyle, gdy już jakaś sytuacja poprawiła się w naszym regionie. E, może już coś wiecie na dany temat, który był wcześniej zgłaszany do naszej audycji e, i jest poprawa, no to można dziękować tym osobom, które poprawiły sytuację, wysyłając właśnie kwiaty i motyle, więc przypominamy o takich też możliwościach. No i do dziewiątej czterdzieści pięć czekamy.
Delikatnie popruszyło w regionie. Uważajcie na drogach, choć wiem, że te główne trasy oczywiście są czarne, przejezdne i, i oczywiście na przykład po audycji wybieram się do G P K Głogów, żeby porozmawiać na temat tego, jak służby przygotowane są do zimowego utrzymania dróg, ale wiem też, że i sprzęt już wyjechał od rana w teren i, i służby działają, żeby było bezpiecznie na drogach. Oczywiście z całą pewnością nie mogą być wszędzie, ale pamiętajmy też, że są różni zarządcy dróg i gminy mają przetargi, w drodze przetargów wyłonione firmy, które tymi drogami się zajmują i kto inny dba o drogi wojewódzkie, kto inny o powiatowe, kto inny jeszcze o to osiedlowe, wewnętrzne, kto inny o drogi powiatowe, tak więc no tu możemy spotkać sprzęt różny, różnisty, który dba o bezpieczeństwo nie tylko kierujących, ale i na chodnikach też z całą pewnością sprzęt się pojawił. No a też pamiętajmy, że zarządcy budynków mają niejako obowiązek zadbać o to, aby w ich obszarze było bezpiecznie, czyli musi być odgarnięty śnieg, który no, powoli też się topi, bo jest delikatnie na plusie, ale no, trzeba dbać o to, żeby nikt sobie nóg ani rąk nie połamał, żeby na chodnikach można było, chodnikami można było bezpiecznie się poruszać. Zresztą nie tylko chodnikami, ale są też i ścieżki rowerowe, są, rowerowe, są oczywiście drogi. No i trzeba pamiętać o tym, żeby ci, którzy odpowiadają za to, żeby robili to w sposób właściwy. Ten atak zimy taki delikatny, bo to ciężko to...
A tak zimy.
Zresztą nie można być w listopadzie zaskoczonym, że śnieg pada, no to już jest taka pora, że, że powinien, powinien się gdzieś tam delikatnie pojawiać.
Tak.
Natomiast no było biało o poranku, ale w ciągu, w ciągu dnia się będzie to wszystko topić.
Tak. To już się nawet w wielu miejscach zmieniło. W Lubinie to już właściwie prawie, że nie ma śniegu.
O, takie, takie masz informacje.
Zero niemalże. Ja to widzę.
Zresztą...
Oczami niewyobraźni.
A, na kamerze.
Tak.
A, bo tak patrzę na prognozę na nadchodzące dni, to ile jeszcze we wtorek rano przymrozi, minus dwa, ale potem około zera, pod koniec tygodnia nawet plus trzy, tu mówię o, oczywiście o temperatury w nocy, a w dzień tak między cztery a osiem stopni Celsjusza. Słońca jak na lekarstwo, z tego co wynika z prognoz, sporo chmur, ale, ale ma nie padać, ale czekają nas takie dość ponure dni z racji tego, że no jak nie ma słońca, to tak jakoś jest faktycznie nieciekawie.
Mhm. No szaro i ponuro, nieciekawie, ale my zawsze wam poprawiamy nastrój doskonałą muzyką, zawsze podpowiadamy, jak można spędzić czas wolny w naszym regionie.
No.
Ale też nie należy tak do końca się w stu procentach sugerować prognozami, bo właśnie jak szaro i z dużą ilością chmur, a w prognozach opadów nie ma, to nie znaczy, że one ni z gruszki, ni z pietruszki mogą się nie pojawić, bo z pogodą to bywa różnie.
Dokładnie. Bo pamiętajmy, że pogoda to są tylko prognozy, a prognozy, no jak wiemy, nie zawsze się sprawdzają. Mamy nadzieję, że wasze humory dopisują po weekendzie, drodzy słuchacze, i do nas w końcu ktoś się dzisiaj odezwie, bo na to czekamy. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, ten numer telefonu jest cały czas do waszej dyspozycji. My sobie tu z Kasią pogaduchy uskuteczniamy, ale nie zapominajcie o tym, że ta audycja jest dla was, a nie dla nas.
Tak.
My sobie po prostu tu jesteśmy dla was i prowadzimy i czekamy na wasze telefony, żeby móc zapisać wasze tematy i oczywiście w tak zwanym międzyczasie zachęcamy też do odwiedzin portalu miedziowe kropka p l. W Łodzi troje zawodników z Głogowa startowało w Pucharze Polskim w pływaniu lodowym i poszło im wyśmienicie. Zarówno Rafał Szklarzewski, jak i Agata Cierniak, a i Maciej Kołodziejczyk wrócili z medalami. Z jakimi, na jakich dystansach, w jakich stylach, no to poczytacie w moim artykule na miedziowe kropka p l. Komentujecie też już artykuł Maćka Iżyckiego dotyczący o urodzin teatru w Głogowie.
Cieszy na pewno wygrana siatkarzy Cuprum Lubin, którzy wygrali w Radomiu trzy do zera, a już w najbliższą środę będą mieli okazję zagrać we własnej hali. A teraz doczekaliśmy się pierwszego telefonu dziś.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Dzień dobry.
O, słyszymy.
Proszę Państwa, mam taką sprawę. Pierwsze primo, to, to, to chciałbym bardzo podziękować na naszemu pra, pracownikom prac interwencyjnych Urzędu Miasta Głogów. Spisaliście się na medal, to jest to, to pierwsze primo. A drugie primo, bo tak od jakiegoś czasu mm, mam okazję tak przyglądać się, od kilku miesięcy można powiedzieć, jak to tutaj wygląda właśnie, jeżeli chodzi o warunki pracy tutaj pracowników interwencji. I mam troszkę taki, taki pomysł na taką sugestię, bo widziałem wiele razy takie na przykład sceny, że jest, można powiedzieć, troszkę gorzej niż mogłoby być. Bo, bo proszę sobie wyobrazić taką e, sytuację, że pracownicy podczas tam e, codziennego mm, oczyszczania, można powiedzieć, miasta, wybierania się śmieci e, z kubła, natrafiają, proszę Państwa, na strzykawkę, na przykład, widziałem osobiście tutaj, jak pokazywali między sobą, e, natrafia na, na różne takie ostre e, elementy i uważam, że jest to sytuacja bardzo taka kłopotliwa w konsekwencjach może się okazać, bo wiele z tych koszy, które teraz na przykład mamy, można powiedzieć, że no, są już w, w pewnym stopniu wyeksploatowane i bardzo często pracownicy, widziałem, muszą na przykład do tego kosza sięgać ręcznie.
Czyli generalnie w, chodzi o to, aby te kosze, które już pana zdaniem nie do końca są sprawne, żeby zgłosić i, i ewentualnie wymienić. Ja myślę, że pracownicy interwencyjni też powinni mieć tą świadomość, że jeśli widzą, że to jest z tą małą infrastrukturą nie tak, powinni to po prostu odpowiednim służbom zgłaszać. Natomiast na początku chciał pan i składał pan podziękowania za to, że, że tak pracują jak te mróweczki i dbają o te tereny zielone. Tak więc myślę, że tutaj kwiaty...
Nawet jak pszczółki, bym powiedział.
Jak pszczółki, dobrze. No to tym pszczółkom, które dbają o te tereny zielone i nie tylko, wysyłamy kwiaty i motyle.
No i pierwsze kwiaty i motyle dzisiaj za nami.
Tak, były pierwsze, czy będą kolejne, to oczywiście pokażą najbliższe minuty. Zachęcamy Was, drodzy słuchacze. No ja przyznam się szczerze, że podziwiam te osoby, które gdzieś tam często, gęsto na, gola, na kolanach w haczki, grabie i, i dbają o to, żeby te tereny wyglądały w sposób należyty. Teraz po opadach śniegu z całą pewnością nie, ale, ale kiedy był czas na to, to, to oczywiście robiły to w sposób, jak słyszeliśmy od naszego słuchacza, taki, że nale, należały się <laughs> kwiaty i motyle.
Pszczółki.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, początek tygodnia, pierwsza w tym tygodniu e, audycja Temat dla reportera. Czekamy na Was, drodzy słuchacze, dzwońcie śmiało, czasu jeszcze sporo.
Zapraszamy. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Jak do tej pory tylko jeden telefon, a czekamy na więcej. Oczywiście, no tak sądziliśmy, że po weekendzie to tych telefonów trochę będzie. Że coś przy okazji mm, zaobserwowaliście w weekend, gdy spacerowaliście być może w naszym regionie. Zapraszamy. Lubin, Polkowice, Głogów i jeszcze inne miejscowości dookoła tych miast. Dzwońcie do nas, zgłaszajcie tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka. Może macie jakieś przypomnienia, a teraz odbieramy już kolejny telefon. Dzień dobry.
Słuchamy, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Witamy.
Ja dzwonię w takiej sprawie, bo przed chwilą pan tutaj wspominał o pracach interwencyjnych, o tych koszach, które się nie do końca otwierają i trzeba rękoma wybierać te śmieci, tak?
Mhm.
No ja myślę, że to jest trochę wina organizujących tego kierownika, który tam jest, bo ponieważ te kosze mają klucze na taki zwany trójkąt, ale pracownicy nie wszyscy je dostają, także jest jeden klucz na trzy osoby czasami, nie?
Je. Mhm.
No i prosiłbym, żeby ten kierownik zorganizował więcej tych kluczy, żeby każdy miał taki, tak?
Jest to jakieś wyjście, oczywiście, jak najbardziej. No, przekażemy w takim razie.
No.
Dziękuję.
Gorąca prośba.
Jasno.
Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie. Do usłyszenia. Dziękujemy ślicznie. No i proszę.
Kontynuacja tematu.
Kontynuacja tematu. Często właśnie dyskusja się wywiązuje między naszymi słuchaczami. Dziękujemy oczywiście za ten głos w dyskusji. Może będą i kolejne. Zobaczymy. A może nowe tematy, a może kwiaty i motyle, a może po prostu ktoś z nowym tematem z innej miejscowości do nas zadzwoni i poinformuje o tym, czym moglibyśmy się zająć. Zapraszamy serdecznie. Kasiu, przypomnisz numer?
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, telefonujcie, dzwońcie, opowiadajcie, co można by poprawić w naszym regionie, a może już się coś poprawiło i chcecie wysłać kwiaty i motyle, to też do tego namawiamy. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Moi drodzy, temat dla reportera trwa i do dziewiątej czterdzieści pięć czekamy na wasze telefony. A teraz na zegarze dwadzieścia siedem minut po dziewiątej.
Hmm. No właśnie, czy coś się poprawiło, czy coś się ma poprawić? Poprawili swoją lokatę w P G N I G Superlidze piłkarze ręczni Zagłębia Lubin, którzy Po mega emocjonującym meczu, może nie stał ten mecz na najwyższym poziomie, co podkreślają i, i wszyscy zresztą trenerzy też o tym mówili po meczu, no ale pod kątem emoc- emocji i kibiców, no to to były idealne derby. Chrobry grał z Zagłębiem Lubin, w końcówce prowadził czterema bramkami, ale w tych ostatnich minutach dał się dogonić i było po trzydzieści i o wszystkim decydowały rzuty karne. Tutaj ani razu nie pomylili się Lubinianie i wygrali w Głogowie pięć do trzech, wywożąc dwa punkty. Chrobry musiał się zadowolić jednym, ale jak też przyznał trener Nat, trener S P R u na konferencji, lepsze, lepszy jeden punkt niż zero, tak więc tak to skwitował. Mamy telefon kolejny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja bym chciała powiedzieć, że tak naprawdę to interwencja.
Bardzo, słabo, bardzo słabiutko panią słychać, jakby
Mamy, tak, bardzo... Jakby pani się przemieściła gdzieś może w inne miejsce.
gdzie będzie lepszy zasięg, bo tak to prawie pani nie słyszymy, jeśli jest taka możliwość oczywiście. Teraz może lepiej? Czy może rozłączymy się i za chwileczkę poprosimy o nowe połączenie?
Tak, chyba tak, bo nic kompletnie nie słyszymy, więc bardzo prosimy, żeby ewentualnie w inne miejsce podejść w miejscu, gdy, gdzie będzie lepszy zasięg i wybrać do nas numer i my ponownie odbierzemy.
Tak.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście to jest właśnie numer do nas na antenę i czekamy na telefon, bo sami jesteśmy ciekawi, cóż to miałby być za nowy temat w naszej audycji. Może tym razem uda się już porozmawiać. Odbieramy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja bym chciała tylko powiedzieć, że tak naprawdę to interwencja, z tego co mam taką informację, każdy dostaje klucze, tyle tylko, że to jest po prostu y, trójkąciki przy śmietnikach są tak wyrobione, bo osoby bezdomne wyciągają śmieci, wyciągają puszki i nie jesteśmy w stanie y, tego ani otworzyć, ani zamknąć.
A. W ten sposób. Czyli po prostu osoby inne nieuprawnione do tego, że...
Tak, i to nie jest wina kierownika, y, bo mówię, każda osoba pracująca tutaj dostaje kluczyki.
Hmm. Aha, w ten sposób.
Mamy kwestię wyjaśnioną jeszcze inaczej.
Czyli, czyli wychodzi na to, że ktoś po prostu w sposób niewłaściwy te kosze tam użytkuje i niszczy to, dlatego nie można...
Tak, to są z reguły osoby bezdomne, które wyciągają y, jedzenie ze śmietników, które wyciągają puszki ze śmietników.
Mhm. Czyli kluczyki macie, tylko jest problem z otwarciem, bo to jest wszystko po, podewastowane.
Tak, każdy z pracowników dostaje kluczyk.
Mm. Okej. Dziękujemy bardzo pani za ten głos w dyskusji. Pozdrawiamy serdecznie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Miłego dnia. Do usłyszenia. I po tym telefonie zrobimy krótko, króciutką przerwę reklamową. Po tej przerwie do was wrócimy i będziemy odbierać kolejne telefony.
I kontynuujemy dzisiejszy temat dla reportera i czekamy na kolejne telefony od naszych słuchaczy.
Właśnie, siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Tak jak słyszeliście w naszym dżinglu, rozejrzyjcie się dookoła i sprawdźcie, co tam jest nie tak, co moglibyście nam zgłosić, a my moglibyśmy te sprawy przekazać dalej i interweniować.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, korzystajcie z takich możliwości. Jeszcze do dziewiątej czterdzieści pięć dyżurujemy przy telefonie, czekamy na wasze tematy, a ewentualnie może jeszcze znów pojawią się kwiaty i motyle w ramach podziękowania, gdy już coś się poprawiło w naszym regionie. No to możemy dziękować w taki oryginalny sposób i do tego też was namawiamy. I zapraszamy też do naszego portalu miedziowe kropka p l po wiadomości z naszego regionu, po podpowiedzi, jak spędzić czas wolny w naszym regionie. Znów ciekawe wydarzenie w tym tygodniu.
Tak, dziś na przykład w moim artykule zapowiedziowym środowy koncert w Miejskim Ośrodku Kultury. Dorota Drost będzie zapraszać na Studio Talentów Miejskiego Ośrodka Kultury, który, który zapraszać będzie na wyjątkowe wydarzenie. W środę dwudziestego trzeciego listopada o dziewiętnastej koncert młodych wokalistów zatytułowany Piosenki tych, co odeszli. To będzie taki ukłon w stronę polskiej muzyki rozrywkowej, jej twórców i wykonawców. Młodzi zaśpiewają utwory między innymi Zbigniewa Wodeckiego, Kory, Anny Jantar i wielu, wielu innych. Dorota Drost mówić będzie na naszej antenie, a o tym też przeczytacie w portalu miedziowe kropka p l, że będzie to wyjątkowy wieczór. Tak więc zapraszamy Was już teraz. Bilety w cenie dziesięć złotych dostępne w biurze obsługi klienta M O K-u, a samo wydarzenie w środę dwudziestego trzeciego listopada o godzinie dziewiętnastej.
Zapraszamy. A jeszcze dzisiaj startuje nowa wystawa w holu głównym dworca kolejowego w Głogowie na P K P.
Tak, pojadę tam.
O właśnie, bo o godzinie właśnie jedenastej startuje.
jedenastej.
Zaprasza Stowarzyszenie Głogowska Edukacja Kresowa. To z okazji obchodów Dnia Kolejarza. W taki nietypowy sposób proponują świętowanie wystawą fotograficzną pod tytułem Kolejarze z Wileńszczyzny – Zapomniani bohaterowie.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Temat dla reportera trwa.
Dzień dobry. E, Ja mam takie zapytanie. E, To znaczy w zasadzie to się zdarzyło e, dwa razy, czyli wczoraj i tam wcześniej któryś dzień. E, Na osiedlu Hutnik e, nie było ogrzewania w ciągu dnia. I czym to jest spowodowane? Bo mieszkam tu od niedawna i też mam maleńkie dziecko i nie wiem, e, dlaczego tak się dzieje.
Nie było ogrzewania, proszę powiedzieć chociaż ulicę i numer klatki?
E, To znaczy obrońców pokoju e, jedenaście.
Mhm. Obrońców pokoju jedenaście. I nie, tego ogrzewania nie było długo?
No kilka godzin w ciągu dnia, e, znaczy nie wiem od której godziny, bo późno wstałam, ale y, do y, położenia się spać nie było, czyli do dopiero rano było ogrzewanie.
Mhm. Mhm. I to, i, i to było kiedy? W weekend teraz, tak?
Y, To było też wczoraj, bo przedwczoraj było ciepło, a wczoraj y, znowu nie.
Aha, czyli niedziela.
Mhm. To dziękuję.
Obrońców pokoju jedenaście. To budynek spółdzielni mieszkaniowej czy Z G M-u?
E, To jest tutaj e, jedenaście e, spółdzielnia.
Spółdzielnia. Okej. No to zapytamy w takim razie. Miejmy nadzieję, że takich przerw w dostawie ciepła już nie będzie. No, zobaczymy, czy to była jakaś awaria, czy czym to było spowodowane. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję, pozdrawiam.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia. Spróbujemy się dowiedzieć, dlaczego tak się działo, że było chłodno i kaloryfery były zimne. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, niespełna pięć minut do zakończenia tematu dla reportera. Mamy jakieś takie dziwne przeczucie, że w końcówce audycji się do nas rozdzwonicie.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, no to jeszcze przypominamy numer. A gdyby ktoś chciał skorzystać, to jak najbardziej jeszcze mamy niecałe pięć minut, więc można wykonać telefon i podać kolejny temat, który waszym zdaniem wymaga interwencji dziennikarza Radia Elka. No może to będzie przypomnienie jakiegoś tematu, a może to już będą kwiaty i motyle, jeśli jakiś temat został zrealizowany, jeśli sytuacja jakaś pojawiła się, e, poprawiła się w naszym regionie. A jeśli pojawił się jakiś nowy problem, no to można to zgłosić do naszej audycji.
Tak. Poniedziałek, temat dla reportera, kilka telefonów było. Nie ukrywam, że liczyliśmy na więcej. W odwrotnej sytuacji są piłkarze Chrobrego, którzy, jak w dzisiejszym moim artykule mówi trener Marek Gołębiewski, obliczali, że tych punktów może być mniej, a zdobyli więcej, z czego są oczywiście bardzo zadowoleni, bo to jest trzydzieści jeden punktów i czwarte miejsce na zakończenie tego roku w Fortuna pierwszej lidze. Piłkarze już na zasłużonych urlopach. A co więcej mówi trener Marek Gołębiewski, dlaczego studzi nieco nastroje po tej czwartej lokacie, o tym w moim artykule. A teraz telefon.
Dzień dobry.
Halo?
Słuchamy. Dzień dobry, słuchamy.
Dzień dobry. Ja chciałem z taką sprawą tutaj się do was zwrócić. Chodzi o sklep Stokrotka, dawny Piotr i Paweł.
Hmm.
Już tam wielokrotnie zgłaszałem i ludzie też zgłaszają. Tam po prostu tak fekaliami czuć po wejściu do sklepu, że na wymioty zbiera.
Od której strony pan wchodzi? Od dworca, czy tutaj głównym wejściem?
Od dworca, od dworca.
Od dworca. To z tej toalety, która się tam znajduje, czy co pan?
Nie wiem, no na całym sklepie czuć.
Hmm?
Z, eks- z ekspedientem się pytałem, one tam są po, po prostu bo, Bogu ducha winne, ramionami wzruszają i, i zero reakcji.
Hmm. Spróbujemy się dowiedzieć. Dziękujemy za ten telefon.
No dziękuję.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia. No, będąc tam dzisiaj w tym rejonie, akurat y, jadąc na wystawę y, na dworzec kolejowy, y, zobaczę, spróbuję własnym nosem sprawdzić tą sprawę. Czy faktycznie tak jest, jak mówi nasz słuchacz. Wchodząc, mówił od, od dworca autobusowego, tak?
Mhm, tak powiedział.
Tamtędy. No zobaczymy.
Możesz spróbować z każdej strony.
W sumie tak. Trzy wejścia z każdej strony wejść i, i poniuchać, powąchać, czy faktycznie, znaczy roz, rozeznanie, rozeznanie, czy, czy faktycznie tylko, chociaż nie, tutaj słuchacz mówił, że na całym sklepie.
Będziesz miał wtedy różnicę ewentualnie, tak. A no właśnie, to nie powinno być różnicy.
No ja byłem kilka dni temu i nic nie czułem, także może to jakaś świeża sprawa, nie wiem.
No, zanotowane jest, spróbujemy sprawdzić. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Ostatnie dwie minuty tematu dla reportera. Kto jeszcze się do nas dodzwoni, z jakim tematem, bądź też z kwiatami i motylami, jeśli oczywiście ktoś na to zasługuje, no to zachęcamy i zapraszamy. No jeśli dziś się nie będzie się decydować, to jutro też będziemy oczywiście do waszej dyspozycji i pamiętajcie o tym, żeby na bieżąco śledzić to, co dzieje się na miedziowe kropka p l, nie tylko na stronie głównej, ale też to, co jest w zakładce co, gdzie, kiedy, bo tam sobie możecie zaplanować najbliższe dni, tygodnie i miesiące, bo chyba aż tak daleko wybiegamy w przyszłość z tymi imprezami, które się tam, one się nie same zamieszczają, to wy jako organizatorzy je zamieszczacie, bo macie taką możliwość i to nieodpłatnie.
Tak. No, wydarzenia na Nowy Rok też już są.
Już! Bardzo ładnie.
Tak, są dwa wydarzenia, tak. Trzy nawet. Na upartego można powiedzieć, że trzy. A w tych najbliższych dniach, no to kontynuujemy urodziny teatru w Głogowie, więc nawet dzisiaj można się wybrać do teatru na siedemnastą na spektakl familijny Królowa Śniegu wersja dwa zero. Jutro z kolei do biblioteki w Polkowicach można się wybrać na spotkanie autorskie, a o tym spotkaniu autorskim dzisiaj będziemy rozmawiać z panią dyrektor Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej w Polkowicach, więc dowiecie się co nieco na temat tego spotkania. A zdążyłam się dowiedzieć, że jeszcze są dostępne wejściówki, no więc warto skorzystać z tej propozycji i dzisiaj po południu w rozmowie telefonicznej opowiemy o tym spotkaniu autorskim.
Ja myślę, że powoli czas kończyć dzisiejszy temat dla reportera. Oczywiście dziękujemy za te telefony, które były, ale jutro liczymy na to, że tych telefonów będzie jeszcze więcej w temacie dla reportera. Za chwileczkę sprawdzimy sytuację z osiedla Hutnik w Głogowie z obrońców pokoju jedenaście. Dlaczego było chłodno? No i no, koło jedenastej będę w tym sklepie, o którym mówił nam słuchacz. Zobaczymy, czy faktycznie wchodząc do środka czuć to, o czym mówił nasz słuchacz. Bardzo dziękujemy za dzisiejszy temat dla reportera. Kasia Prałatidzie, Leszek Wspaniały. Słyszymy się jutro w temacie dla reportera o dziewiątej piętnaście, a my w serwisie lokalnym o dziesiątej.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.